Chwilę odwrócicie, to te partnerki chwycicie pod ramię w ten sposób, jak będę grał tak. Będziemy grali raz, dwa, trzy, klaśnięcie, jak wam powiem, obrót partnerki i znowu robimy tak, jak ja z panią młodą. Raz, dwa, trzy, klaśnięcie. Teraz tak, odwracacie się, chwytacie partnerkę pod ramię. Dobieracie się, dobra? Będzie fajnie, po góralsku. Rokicianka. Łączycie się w pary, ja wam powiem, kiedy jest klaśnięcie i kiedy będzie zmiana, dobrze? Gotowi jesteście? Dobra, to co? Lecimy? Uwaga, uwaga, startujemy. Uwaga! Obracamy się, obracamy i klaśnięcie! Obrót! Obrót! Uwaga! I klaśnięcie teraz i obrót!
W moim ogródecku rośnie różycka,
I uwaga! I klaśnięcie! I obrót!
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję.
I klaśnięcie, obrót!
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi.
I klaśnięcie, obrót!
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi.
I klaśnięcie, obrót teraz! Dobrze. Kręcimy się, kręcimy. I klaśnięcie, obrót! Dobra. Kręcimy się elegancko. I uwaga! I klaśnięcie, obrót! W moim ogródeczku. Hej! W moim ogródeczku. I klaśnięcie, obrót!
Jasieńkowe ocka,
I kręcimy się, kręcimy.
bo się w moim sercu
I klaśnięcie, obrót!
Jasieńkowe ocka,
Kręcimy się, kręcimy.
bo się w jej serduszku.
I klaśnięcie, obrót!
Jasieńkowe Jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku.
I kręcimy się. I obrót, klaśnięcie! I ja! Dobra. I tańczymy. Hop, hop. I klaśnięcie. I kręcimy się, kręcimy. I zmiana, klaśnięcie. I zmieniamy pozycję.
W ogródecku rośnie jagoda.
W moim ogródeczku. I klaśnięcie. Druga strona.
Jak poru jagoda, jak poru jagoda.
I klaśnięcie teraz.
Ona była młoda, jak poru jagoda, jak poru jagoda.
Dobrze. I klaśnięcie teraz.
Ona była młoda, jak poru jagoda, jak poru jagoda.
Dobrze. I klaśnięcie teraz. Hej! I kręcimy się, kręcimy. Raz, dwa, trzy, klaśnięcie, obrót. Dobrze. I kręcimy się, kręcimy. I klaśnięcie, obrót. Ogródeczku. Kręcimy się. I klaśnięcie, obrót.
Skądże ja mam wiedzieć i tobie Skądże ja mam wiedzieć?
Elegancko. I klaśnięcie, obrót.
Skądże ma to wiedzieć i tobie Powiedzieć, skądże ma to wiedzieć?
I klaśnięcie obrót.
Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć?
I klaśnięcie, zmieniamy obrót. I klaśnięcie obrót. No i kochani Państwo, zróbcie jakiś hałas.